Cześć kochani, jak już widzicie po tytule, dziś e, czytanie dla znaku zodiaku Byk na miesiąc październik. E, dla znaku zodiaku Ryby już jest takie czytanie na moim kanale. E, a dziś po prostu ben, od dziś będę Wam wrzucała już czytania takie na poszczególne znaki, ile mi się uda wrzucić, bo będę starała się e, nagrywać to na bieżąco, czyli tak jak dziś mamy poniedziałek, godzinę jedenastą trzydzieści cztery. No i zobaczymy po prostu, co przy Was tutaj w kartach, kochane byczki, Wam wyjdzie. Kochani, dwie karty już wybrałam wcześniej. To jest karta anielska dla Was, oczywiście z kart oczyszczonych i karta przepowiednia. Zobaczymy, jak te karty tutaj Wam się pokażą na miesiąc październik, jakie informacje. Pokażę Wam też, pokażę, wylosuję Wam też kartę sytuacyjną, intuicyjną na, na miesiąc październik. No kochani, zaczynamy, tak? Znak zodiaku Byk, horoskop, prognoza, jak kto woli. Zobaczymy, co tu przy Was wyjdzie. Karta oczyszczona, karta anielska, która Wam tu wyszła wcześniej. To jest karta mówiąca, że jest niewłaściwy moment. Karta oznacza nic innego jak to, że, na, że w miesiącu październiku, już począwszy nawet od teraz bym powiedziała, bo karta dokładnie mówi, że na tą chwilę to nie jest najlepszy moment na działania związane z tematem, o którym myślisz lub o który, który, który masz w głowie, czy to zawodowy, czy, czy temat sfery miłosnej, to Ty już wiesz najlepiej. Październik nie będzie najwłaściwszym momentem na podejmowanie jakichkolwiek ważnych decyzji w naszym życiu, w waszym, tak, życiu. Kochani, i tutaj ta karta, <clears throat> przepraszam, nie mówi, ta odpowiedź tej karty nie mówi dokładnie nie. Tutaj ta karta bardziej brzmi, że jeszcze nie, jeszcze nie teraz, jeszcze nie jest właściwy moment, tak? Jeszcze zaczekaj. Jeżeli możesz coś odłożyć w październiku, to to odłóż. Nie, nie na siłę, nie rób czegoś na siłę, jeżeli jest szansa na to, bo wiadomo, że są rzeczy, których odłożyć nie możemy i które musimy załatwić, ale jeżeli jest coś, co może być przełożone, nie musi być w miesiącu październiku dla Was, to karta mówi, jeszcze nie jest właściwy moment, zaczekaj, zastanów się, przemyśl, być może odłóż y, tą decyzję lub to działanie na najbliższy czas, tak? Ale nie na październik. Karta też mówi dla Was, że, na, że musicie uzbroić się w październiku w cierpliwość. Na coś czekacie, o czymś myślicie, chcielibyście, żeby coś już się dla Was zadziało, a niestety jakby coś się ciągnie, coś nie idzie po Waszej myśli. W październiku karty mówią, uzbrój się w cierpliwość, tak, kochani? Tak to, tak to wygląda. Kolejna karta dla Was, kolejna karta dla Was to jest karta yy, natchnienia. Natchnienia. Co ta karta oznacza? Ta karta przepowiada, że w miesiącu październiku yy, Jakieś problemy, które już mogą być przy Tobie lub się pojawią, one będą wymagały rozwiązania nie siłą fizyczną, w sensie takim parciem, e, ale siłą słowa, myślenia i rozsądnego postępowania. Czyli nie na chybcika, nie na, yy, jak ja to mówię, nie impulsywnie, ale jeżeli pojawią się przy Tobie problemy lub już się pojawiły i one jeszcze będą trwały w miesiącu październiku, to kochany byku, e, po pierwsze, tak jak karty mówią, uzbrój się w cierpliwość, a po drugie, e, okaż po prostu rozsądne postępowanie. Nie działaj impulsywnie, tak ta karta mówi, tak? E, po prostu nie działaj impulsywnie. Tutaj też, jeżeli będą jakieś znajomości przy Tobie w miesiącu październiku, co właśnie ta karta też oznacza, jeżeli te znajomości będą zawierane, to pamiętaj, że te znajomości nie będą przypadkowe przy Tobie. Te znajomości, które, za, które te osoby, które w ogóle pojawią się przy Tobie w miesiącu październiku, e, w, będą miały jakieś znaczenie lub decydujący wpływ na Twoje życie w przyszłości. E, tu Was przepraszam, bo to był mój piesek. Zeskoczył z kanapy. Kochani, yy, no i oczywiście zawsze coś mi musi przerwać, ale te osoby będą miały decydujący wpływ na Twoje życie później. Czy to w sferze zawodowej, czy w sferze uczuciowej, tak? Te osoby przypadkowo na Twojej drodze się nie pojawią, a wręcz możesz się zdziwić, że po prostu się ktoś taki pojawił przy Tobie, tak? Tak samo tutaj będzie jakaś wiadomość przy Tobie. W miesiącu październiku będzie przy Tobie wiadomość. Taka usłyszana, otrzymana gdzieś, yy, na zasadzie takiej wiadomości niespodziewanej, która też jakiś wpływ na Twoje życie będzie miała i ona nawet, bym powiedziała, że ta karta mówi, że może zmienić Twoje życie, może coś odmienić przy Tobie. Ta wiadomość, którą dostaniesz. Kochani, karta sytuacyjna, idziemy tutaj dalej. Karta sytuacyjna, karta intuicyjna, jak ja to nazywam, przy Was. Co karta nam powie na miesiąc październik? Kochani, wszystko się zmieni, spełnienie Twoich marzeń, czyli coś, o czym myślisz od dawna lub coś, co jest problemem dla Ciebie teraz lub od dawna, e, bardzo ładnie się poukłada. Rozwiąże jakaś sytuacja się przy Was, jakaś sytuacja się przy Was rozwiąże, bardzo ładnie się coś poukłada przy Tobie. Kochani, orakle miłości też dla Was zobaczę. Orakle przy uczuciach, przy miłości, jaka dla Was wiadomość, jaka dla Was informacja. Sama wyskoczyła, widzieliście?
Kochani, a ta karta mówi tak. To może być ten jedyny. Czy jesteś gotowa, czy jesteś gotowy na poznanie nowej osoby? Czy jesteś gotowa, czy jesteś gotowy na romantyczne uczucie, tak? Na partnera przy tobie. Ta osoba będzie y, zupełnie inną osobą niż, niż dotychczasowe twoje związki albo partnerzy, partnerki. Tak tutaj karta pokazuje dla Was. No piękna karta Wam wyskoczyła. Piękna karta yy, Wam wyskoczyła, kochani, na miesiąc październik. To jest na miesiąc październik orakle dla Was. Ja też jeszcze zobaczę, kochani. Ja też jeszcze przy Was muszę zobaczyć, co przy Tobie w miesiącu październiku się tutaj zadzieje. Co w miesiącu październiku się przy Tobie zadzieje, kochany byku. Zobaczymy, co karty nam pokażą na miesiąc październik, jakieś informacje przy Tobie. No i widzicie, powiem Wam tak, karty tak się uzupełniają. I tak, <clears throat> pięknie Wam się uzupełniają karty, kochani, na miesiąc październik. Dla części z Was, bo przypominam, czytanie jest ogólne, dla części z Was tu jest jakaś zmiana przy Was, coś wkracza w Wasze życie, ruch. Już albo już dostaliście jakąś, myślicie o jakiejś zmianie przy Was, czy przy zmianie pracy, mieszkania, czy nawet partnera zmianie, powiem Wam tak, czy przy zmianie, ogólnie we wszelkich zmianach w Waszym życiu. Bardzo pozytywnie to wpłynie na Wasze życie. Te decyzje, które podejmiecie, wpłyną super na Wasze życie. Mało tego, widzę tu też decyzję o rozstaniu, o odejściu, rozstanie, rozstaniu, o, o rozwodzie, separacji. Ale również widać tutaj decyzję o tym, że jest jakaś zgoda, coś rezonuje na zgodę przy Was, tak? Oczywiście tutaj karty wychodzą na zgodę, bo tu mi, jeżeli chodzi o zgodę, o rozstanie, no to wiadomo, że chodzi przy miłości, ale zmiany dotyczą każdego aspektu Waszego życia na ten moment, to o czym myślicie. I tak jak mówię, tu jakaś wiadomość, tak samo karty yy, pokazują jakaś wiadomość przy Was. Wyjazd, przeprowadzka, podróż. Albo w październiku ta decyzja zapadnie, albo e, po prostu wyjedziecie w miesiącu październiku. Kochani, tu jeszcze jest taka rada od kart.
Bo przy Was jest ktoś niekoniecznie bardzo fajny i to mi się pokazuje ta osoba w pracy u Was. Uważajcie na tą osobę. Osoba jest e, fałszywa, za Waszymi plecami najchętniej to by Wam tam mm, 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 nożyk w plecki. Poza tym osoba taka, która lubi kopać dołki, lubi dążyć do swoich celów, e, nie, nieważne jakimi środkami, e, no uważajcie na tą osobę. Ona nie ma szczerych zamiarów w stosunku do Was. Ta osoba myśli o swoich korzyściach. Kochani, tyle dla Was na miesiąc październik. Oczywiście pamiętajcie, jeżeli Wam... Yy, no pamiętajcie, że czytanie jest ogólne, tak? Nie z każdym może rezonować, ale mam nadzieję, że najlepsze informacje będą rezonowały z każdym. Kochani, jeżeli Wam się filmik podobał, czekam na Wasze komentarze, czekam na łapki w górę, czekam na subskrypcję, jeżeli ktoś jest nowy na moim kanale. Zapraszam Cię, zostań ze mną. Pamiętajcie o dzwoneczku, będziecie mogli wtedy wybierać sobie filmy te, które Wam odpowiadają, bo wiadomo, nie wszystkie muszą Wam pasować. Co jeszcze chciałam powiedzieć, kochani? Uprzedzając pytania, tak wszystkie znaki będą na miesiąc październik. Postaram się do końca września wrzucić wszystkie znaki po kolei, żebyście mieli od pierwszego października już pełen obraz, jak ten październik będzie w Waszym życiu mógł wyglądać, kochani. Serdecznie Was pozdrawiam, zapraszam do kolejnych czytań. Trzymajcie się ciepło. Cześć!